Nowymi językami mówić będą. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Słowa Jezusa. Nie myślałam kiedyś, że będą się spełniały w sposób bezpośredni w moim życiu. A dzisiaj po posłudze słowa, kiedy rozważaliśmy te słowa i dawaliśmy świadectwo, czuję, że powinniśmy, Wojtuś, nagrać to świadectwo, którego obydwoje byliśmy świadkiem.
Tak.
Ale może przedtem przeczytaj ten fragment Ewangelii cały.
I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie.
Amen.
Amen.
Amen, ale opowiemy świadectwo, <laughs> bo to słowo jest piękne. Pamiętasz, może świadectwo najpierw o, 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 nowych, o nowych językach. Pamiętasz, znaczy ty wiesz o tym, że ja nie umiem mówić innymi językami, niż nie znam innego języka, właściwie jak język polski. Pamiętam, jak mnie wyrzucałeś, a byliśmy gdzieś na przykład we Włoszech i miałam gdzieś pójść zapytać się jakiegoś Włocha o drogę czy coś i jeszcze się śmiali ze mnie, że, <laughs> że nie chcę wyjść i nie chcę mówić, no bo nie znam języka.
Tak było. Tak żeśmy to...
Pamiętasz, jakie to było śmieszne? <laughs> Ćwiczyli mnie, żeście mnie ćwiczyli.
Wypychaliśmy cię, drzwi ci otwieraliśmy, cię wypychaliśmy, no idź, idź, przecież dasz radę, powiesz to.
A ja mówię, po co mam iść i mówić, skoro i tak nie znam języka? No tak było, tak było. I, i, a, a, poje, a kiedy uczyłeś mnie po francusku mówić, jak byliśmy we Francji, no jedno zdanie się nauczyłam, jedną bagietkę poproszę, un baguette, s'il vous plaît.
Tak.
Tak było? Dobrze mówię?
Tak, tak było.
<laughs> Tak mnie uczyłeś? No właśnie. I to, ale to, o czym mowa jest, nowymi językami mówić będą, co tutaj w tej Ewangelii, to nas to spotkało e, dwa razy i obydwoje byliśmy tego świadkami. To jest takie niezwykłe, że można doświadczać tak mocy Bożej. Pierwszy raz, kiedy byliśmy właśnie we Francji e, i ja naprawdę nie znam języka francuskiego i ty to wiesz, no oprócz tego zdania właściwie, którego mnie nauczyłeś.
No i merci i, i, i bonjour.
No, no tak, no to są, to są poszczególne słówka. Ale siedzieliśmy, e, był taki czas, że siedzieliśmy przy stole z Francuzami e, i są to, były to osoby poszukujące Boga, które akurat zna, miał poznać nasz syn. Syn umie po francusku. E, Ale ten pan, Francuz, a właściwie Amerykanin, który, który też umie i po francusku, i po, Ameryka- i po angielsku.
On zamieszkał we Francji.
Natomiast ja nie umiem ani jednego języka, ani drugiego. Porozumiewaliśmy się w języku francuskim. Dla mnie to właściwie bez różnicy w jakim języku, bo umie tylko polski. No, ale on bardzo chciał porozmawiać o Bogu.
Może dlatego, że spotkał Polaków? Może dlatego, że przed jedzeniem się modliliśmy? Nie wiem. Mikołaj jakoś nie czuł się na siłach, żeby to tłumaczyć.
Ja też niewiele rozumiałem, bo mój francuski jest na bardzo słabym poziomie.
No mój wcale. Ale kiedy ja widziałam, nie wiem, coś we mnie wstąpiło i tak siedziałam naprzeciwko niego i podjęłam ten temat. Już mnie nikt nie musiał wypychać. Był temat o Bogu. I zaczęłam z nim mówić. I to było zadziwiające, że ja mówiłam po polsku
Tak? A on mówił po francusku.
i ja naprawdę go jego rozumiałam, a co lepsze, on rozumiał mnie. On nie znał języka polskiego. I tak żeśmy, nie wiem ile trwała ta nasza rozmowa o życiu wiecznym, o Bogu, o jakichś problemach teologicznych, o różnych religiach, czy wszystkie są ważne, czy, czy, czy jest ta prawdziwa religia. To była rozmowa o Bogu. Idźcie i głoście. Ile żeśmy rozmawiali? Z piętnaście minut? Na pewno.
Mm, tak trwała ta rozmowa, może tak.
I ja coraz większe oczy na początku, nie wiem, czułam potrzebę, że mam w to wejść i nie miałam żadnego strachu. Kiedy się skończyła, nadal rozważam to, że rzeczywiście rozmawiałam z Francuzem, nie znając języka. Jakby nasze języki się spotkały w jakimś miejscu, w którym Bóg chciał.
No tak to dziwnie wyglądało, bo on mówił po francusku, ty mówiłaś po polsku, ja rozumiałem tylko ciebie, pojedyncze słówka tego, co on mówił, aczkolwiek niewiele rozumiałem z tego francuskiego, naprawdę pojedyncze słowa. I jakoś żeście wy we dwoje rozmawiali, a my z Mikołajem i jeszcze tam kolejna osoba, żona, po prostu patrzyli, słuchali, nie wiadomo, każdy słuchał tego, rozumiał tylko to w własnym ojczystym języku.
A Mikołaj... Rozmawiali! Co oni robią? Właśnie, to było takie, że Bóg pozwolił mi mówić tak, aby ten człowiek to rozumiał i on rzeczywiście to rozumiał. I mówiliśmy o Bogu, idźcie i głoście. Nowymi językami. To był dla mnie taki język, który był językiem Bożym. Tak to przyjmuję. A druga sytuacja, jak pamiętasz, byliśmy, jechaliśmy do Chorwacji. Najpierw zatrzymaliśmy się na winnicy i patrzymy, że mężczyzna, który sprzedaje wina, właściciel tej winnicy utyka na nogę.
Tak, bardzo go nogi bolały, kolana, kolana go strasznie bolały.
Bardzo go nogi bolały, tutaj nam rozmawia, bardzo sympatyczny pan, rozmawiamy, a my mówimy, no to co, to pomodlimy się może o uzdrowienie. Ja do tej pory mam ochotę e, tam znowu zajechać i zapytać się, tylko nie wiem, jak my go znajdziemy, bo żeśmy go znaleźli z przypadku. A, a to żeśmy się modlili, no taka wyszła, e, no taka potrzeba, no facet utyka, trzeba się nad nim pomodlić i wszyscy żeśmy się złapali za ręce. Był, tak, byłeś ty, Mikołaj, mój brat, no i ten, i ten winiarz.
Modliliśmy się wspólnie razem.
I żeśmy razem się trzymali za ręce I się zapytaliśmy, czy umie Ojcze Nasz, żeśmy się pomodlili Ojcze Nasz, potem modlitwą o uzdrowienie chwaliliśmy Pana Boga. To było pierwsze takie, takie, takie fajne, że na w czasie wakacji tak po prostu modliliśmy się o uzdrowienie, ale drugie było, kiedy zajechaliśmy do innej, kupowaliśmy innej winnicy, tam miała i oliwę, i, i pomidory, i, i suszone figi. Zatrzymaliśmy się i okazało się, że ta pani ma chorą córkę.
Tak.
Taka rozmowa była i z tą córką żeśmy rozmawiali, czy możemy, no ta córka przyszła, odwiedziliśmy, weszliśmy do domu, porozmawialiśmy, pomodliliśmy się chwilę, ale ta pani mówi, jeszcze ma swoją mamę chorą. I ta mama chora wyszła, usiadła i też żeśmy się nad nią pomodlili, położyli ręce, wszyscy jak byliśmy yy, i potem ta pani...
Coś zaczęła mówić, ale
I to druga rzecz była właśnie, że ja też w ogóle nie znam chorwackiego, tak yy, i, i nie mówię po chorwacku. I to było dla mnie zadziwiające, bo znowu byliśmy, yy, my byliśmy w cztery osoby i dwie z tych osób, ja i Mikołaj, on rozumiał, co ta babcia mówiła, ty i mój brat nie rozumieliście, tylko byliście świadkami, że co, coś oni mu, co, coś ta osoba mówi.
nic.
Natomiast ja się dobrze czułam, bo ta pani do mnie mówiła i nagle zaczęłam, mówiliśmy o Bogu. Mówiliśmy o Bogu, idźcie i głoście. I ta babcia po modlitwie zaczęła do mnie mówić o Bogu, a ja rozumiałam wszystko. Nagle zaczęłam rozumieć chorwacki. I ten chorwacki tej osoby starszej był taki, znaczy, no ty nie rozumiałeś nic? To nie był, że mogłeś się domyślać. To był taki język, z którego nic się nie rozumiało.
Nie no, ja nic, ja nic nie rozumiałem.
I potem mówię do Mikołaja, mojego syna, mówię, słuchaj, czy ty rozumiałeś, co ta pani mówiła? On mówi tak. A ja się pytam ciebie, rozumiałeś coś, Wojtek? Nic.
Nic.
Brata się pytam, coś rozumiałeś? Nic. Dar języków. Po to, żeby rozmawiać o Bogu. Byłoby to, żeby ten ktoś mógł spotkać Boga. Jakie to jest cudowne. Aż, aż, aż mam ochotę spotykać kolejnych obcokrajowców. I daj Boże, żeby tak było, żeby można było rozmawiać o Bogu z każdym, kto tego potrzebuje. Nieważne, czy umiesz język, czy nie. Nie myślałam, że te słowa będą się spełniały w moim życiu. Aż w taki sposób bezpośredni. Uwielbiam Cię, Panie, za to, że mogliśmy tego doświadczyć.
Tobie, Panie, chwała.
Bądź, Panie, uwielbiony na wieki.
Amen.
Amen.